Witam wszystkich serdecznie na kolejnym wideo. Zaktualizuję sytuację z Bitcoinem, powiem, co się dzieje na rynku, pokażę fajnych, kilka fajnych altcoinów w ciekawych miejscach. I opowiem o naszym nowym wynalazku, który pomaga nam z alarmami i potwierdzeniami w zabierowaniu pozycji. <clears throat> Także do dzieła. Bitcoin, tak jak zakładaliśmy tutaj już od dawna, tak, impuls, korekta, impuls, spadek, <clears throat> rozszerzenie fali czwartej lub nie. To się okazało teraz, że ta fala czwarta już ma negację. Cena weszła tutaj, czyli ta fala czwarta już z pewnością się skończyła albo w ogóle nie miała miejsca. Ogonek Bybit e, dźwigniowy jest troszkę niżej, Coinbase jest troszkę wyżej, czy można to dwojako policzyć. Na, na wykresie Coinbase można policzyć tak, że tutaj jest, to była fala cztery. Może zacznijmy od początku. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I od e, piątki A B C minimum jeden do jeden. I właśnie jeden do jeden zostało zaliczone. Nałożymy Fibonacci. To jest minimum korekty, po którym Coinbase chyba nie został zaliczony, tak? Ja patrzę na Bybit, miał zaliczony już. No i tak czy inaczej, okolica, tak? To jest jeden do jeden, jeden kropka jeden pięć pięć. Bearish scenariusz, dopóki cena nie wybije tego boksu mocno. Dalej jest aktualny, że Bitcoin będzie spadał dużo niżej, na kolejne niższe poziomy. I teraz pokażę wszystko, co jest za, wszystko, co jest przeciw. Przeciw spadkom, jako główny, e, główny dowodzący, powiedzmy w ten sposób. To są E M As. E M As z osi czasu tygodniowej. Cena się utrzymuje nad dwusetką. Dwusetka to jest ta e, żółta linia, tak? Dwusetka. Jeżeli popatrzymy sobie w, przyszło-, w przyszłości, w przeszłości, dwusetka utrzymywała, była solidnym supportem, supportem, supportem. To oczywiście aż została stracona, tak? Pięćdziesiątka. Później w tym jest także dwusetka stracona, dwusetka opór i dwusetka support. Teraz support po raz kolejny, tak? Czyli to jest ta strefa, nie tutaj, gdzie jesteśmy, tylko ta strefa niżej. Ten, <clears throat> należy o tym pamiętać, tak? Strefa niżej, nie tu, gdzie teraz jesteśmy. <clears throat> Cena się od niej ładnie odbijała. jeden do jeden to no, ja zakładam, że to jest punkt kluczowy. Teraz za chwilę opowiem dlaczego. Włączymy wszystko inne. Patrząc na wykres, wykres Coinbase, tak? Tutaj niektórzy będą myśleli, że tutaj jest impuls. Ja sam nie jestem pewny, czy jest impuls, czy nie. Ja zakładam, że to nie jest impuls wzrostowy. Jeżeli to byłby impuls wzrostowy, dostalibyśmy zmianę kierunku i cena by szła dużo wyżej. Teraz spekulacyjnie nad patrząc, tutaj mamy środek kanału, który jest bardzo dużym wyznacznikiem. Kanał, który pokazywaliśmy dużo wcześniej, może pokażemy go jeszcze raz, ma dużo już czasu. To jest kanał i to jest dokładnie środek kanału. Odbicie od niego byłoby bearish, tak? Drugie odbicie specjalnie.
Wrócimy lokalnie. Zakładając e, wykres Wyckoff'a i tak dalej, to wszystko się łączy w jedno. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj się kończy nasza piątka, A, B, C, korekta. Od tego kolejny impuls, ten, który by był największym sercem, sercem całego spadku, tak? E, miałoby to powstać teraz. Teraz powiem, co jest, co wspierałoby ten kierunek. To jest Fibonacci time. Nakładany na oś czasu. Tutaj jeszcze mamy z małej oś czasu, jeszcze troszkę czasu jest, czyli cena mo- mogłaby tutaj teoretycznie pokonsolidować, bardziej patrząc na oś czasu tygodniową, zakładając, że proporcja wzrostu do korekty powinna być zachowana w czasie, tak? Z moich statystyk zero przecinek trzysta osiemdziesiąt dwa Fibonacci e, czasowe, czyli to jest kolejny tydzień, to nie jest ten tydzień, tylko kolejny tydzień, e, dałby mocną klapę do dołu. Raz na cztery lata, czyli jak cykl się zaczyna, ten Fibonacci, ta, e, ta Fibonacci, ten Fibonacci pomiar, tak, on nie działa, działa w drugą stronę. Jeżeli cena to będzie konsolidowała, większe prawdopodobieństwo wybicia do góry, poziomu do góry. No, na razie mam na uwadze jeden i drugi scenariusz, jestem bardziej prospadkowy niż prozwzrostowy, biorąc pod uwagę sytuację, jaka jest na świecie. Wyłączmy Fibonacci time, tak? Wracamy do wykresu lokalnie. jeden do jeden został, no, chyba został zaliczony, przynajmniej na Bybit, na Bybit tak. Spekulacyjnie patrząc, tak? Czyli czysto spekulacyjnie. Osoby, które liczyły, że tutaj jeszcze rozszerzenie fali czwartej jest, tak, że to dalej jest fala czwarta, inwalidacja ich pomysłu jest dokładnie ta biała linia, czyli oni już mają stop lossy wycięte. Dokładnie jak cena wchodzi w tą białą linię, ich stop lossy są wycięte, czyli ci, którzy grali short, licząc na to, że ta fala czwarta dalej trwa i ona i piątka dopiero jest przed nami, już są out, tak? Czyli są bez pozycji. <clears throat> Ci, którzy grają, oj, zły pomiar, zły Fibonacci. Ci, którzy grają Golden Pocket wcześniejsze, od tego impulsu, tak? Grają go drugi raz, już są wycięci. Ci, którzy grają wyższy Golden Pocket, także są wycięci. Cena wychodzi powyżej, czyli już ich nie ma w pozycji. Ci, którzy czekają na Golden Pocket od impulsu, czyli z tego miejsca, <clears throat> ja tutaj zaznaczyłem większy box, to jest dół boksu, a góra boksu jest Golden Pocket od szczytu, tak? Golden Pocket od szczytu, Golden Pocket od impulsu. Zaznaczyłem box, to robi taką strefę do siedem osiem sześć. Tutaj większość e, pro traderów byłaby zainteresowana graniem pozycji short, bo teoretycznie z tego miejsca jest większy potencjał na jakiś tam ruch, mniejszy czy większy. I teraz tak, e, moją inwalidacją bearish obliczenia jest, jak cena wejdzie w to miejsce. Jeżeli cena zacznie tutaj <clears throat> wędrować, moje bearish e, obliczenie w ogóle już jest nieaktywne, czyli po prostu dla mnie to będzie stop loss, tak? Bo ci, te osoby, które tutaj mają inwalidację, oni mogłyby sobie wejść tutaj. Teoretycznie to jest lepszy punkt na wejście niż tu. Dla mnie lepszym punktem jest w tym, w tym miejscu wejście do tej e, przed tą strefą, ale ta strefa, ja już nie będę zainteresowany. Prawdopodobieństwo, z mojego punktu widzenia bynajmniej, że ta strefa zostałaby przejechana, tutaj byłoby za dużo orderów, jest bardzo duże. Także ja gram stąd short, ale mój stop loss jest, jak cena wchodzi wyżej. Czysto e, spekulacyjnie. A teraz pokażemy, co musi się stać, e, aby zabrać pozycję. Oczywiście ja już wszedłem od jeden do jeden, ale potwierdzenia na razie jak, jak, no, większego nie ma, tak, z większości czasu. Opcja bullish oczywiście jest w grze, tak, że cena tutaj zrobiła impuls, tutaj jest korekta i tutaj będzie fala e, trzecia na kilometr. Liczę się z tym, moja inwalidacja to po prostu jest, jak cena wchodzi w, w to miejsce. Nie będę zainteresowany, albo inaczej będę patrzył na jakieś większe potwierdzenia, tak? Teraz e, na grupie, jak tam Bitcoina prowadzimy. Niestety nie udało się idealnie wejść. E, założenie przed weekendem było, że cena spadnie, ze względu, że był piątek, tak, i cena spadnie do niższej strefy i dopiero pójdzie do góry. Ale poprzednim założeniem było, że cena z tej strefy pójdzie do góry bezpośrednio, patrząc na nowe wynalazki, które, które dodaliśmy do naszych wykresów, <clears throat> bazujące na wolumenie. Tutaj jest warto mieć na wykresie Bitcoin Coinbase V WAP nałożono od dwudniowej świeczki breakout i patrzeć na reakcję w danych punktach dolnej i górnej bandy V WAP. Tutaj mamy górną bandę V WAP, do której cena teraz dochodzi jako punkt, e, punkt odnośny. Punkt odnośny kolejny na wykresie. Tutaj tak samo wykres Coinbase, najważniejsze V WAPy.
A to tylko wynik. Indykator potwierdzenia na wejścia, to opowiem o tym dokładnie kiedyś indziej. A, to no właśnie jak to działa, tak? E, napisałem, że nie gram short, to za chwilę potwierdzenie z indykatora, który zbudowaliśmy, przyszło i jednak gram short. Wynik. A strefa, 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 która nas interesowała, tak, ale Bullish C V D powstał w tym miejscu około dwadzieścia siedem trzysta okolica, także tutaj był ten pierwszy spadek. A tutaj tylko pozycje zabrane z, razem z Bitcoinem. Wejście snajperskie, które niestety stop loss cienki wyciął, zero przecinek zero dwa procent chyba. Aha, tak, zakładaliśmy, że ruch, e, że jest za mały open interest, żeby ruch był jakiś e, nadzwyczajny, tak, a oczekiwałem dużego ruchu spadkowego. Floki, Gal, a to jest monetki, które musiały poczekać do spadku Bitcoina. W tym miejscu, tak? Pierwsza strefa zgniotu short, ale chciał, chciałem znaleźć e, plan na Bitcoina, który został zaprezentowany już jakiś czas temu. Sentyment. A, nie zapominam jeszcze, że mamy przekątną naszą, tak, która też ma target jakiś tam <laughs> daleko odległy. O, główny plan na e, Bitcoina. Trochę czasu od tego miejsca minęło, tak, ale cena doszła bynajmniej spod giełdy do tego miejsca. Oczywiście Bybit zesz-, e, zeszedł dużo niżej, tak, dużo niżej, ale to był główny plan na Bitcoina. Impuls, korekta, impuls lub po prostu A B C. Wszystko tutaj w rozwiązaniu mamy cztery i pięć i no, możliwe, że dostaliśmy cztery, pięć, teraz korekta A B C i z powrotem mocny nurek do dołu. <clears throat> Było, e, no, było to zaprezentowane bardzo, bardzo dawno temu, trochę czasu musiało minąć, aby to się rozbudowało. Trzymając się tego planu, że tutaj jest impuls, tutaj jest korekta i będzie mocniejszy impuls do dołu, no warto poszukać pozycji short na altcoinach, tak? I oczywiście patrzeć na Bitcoina, co on robi. Teraz e, pokażę pomocnika, który jest bardzo przydatny. Przede wszystkim dla ludzi pracujących, którzy nie mają czasu patrzeć na wykres, tak? E, zrobiliśmy indykator, który bazuje na naszych parametrach, nie ma go na TradingView. E, nie ma go także, no bynajmniej inaczej, ja nie widziałem, aby ktoś go miał w, jako indykator na sprzedaż, tak? Bazuje on w sumie na naszych wytycznych. Pokażemy na Bitcoinie. Działa na każdej osi czasu i im większa oś czasu, tym lepiej.
E, może wrócimy do wykresu, do wykresu Bybit. No, mamy, powiedzmy w ten sposób, tak, mamy strefę, w której jesteśmy zainteresowani. No i pomimo tego, że ja tutaj wszedłem, to po prostu nastawiłem sobie order na Fibonacci numer, bo im ufam, tak, i jadę do dołu, ale taka pozycja nie ma potwierdzenia. A tutaj zaprezentuję indykator, który pokazuje pozycję z potwierdzeniem. siedem na dziesięć statystyka wygranych, jeżeli jest odpowiednia lokalizacja świeczki, jest osiem na dziesięć. Lokalizacja jest najważniejsza, tak jak real estate, tak? Lokalizacja jest najważniejsza. Jeżeli ma się odpowiedni, odpowiednią lokalizację, jakikolwiek dom będzie dużo więcej warty. Jeżeli się postawi dom w nieodpowiedniej lokalizacji, czyli na przykład na środku pustyni, Sahara, tak? Mniejsze, większe prawdopodobieństwo, że ten dom nie będzie miał takiej wartości, jakby miał ją gdzieś w Los Angeles, w Beverly Hills, tak? I porozmawiamy o lokalizacjach. Każdy szczyt, każdy dołek jest dobrą lokalizacją. Jeżeli Bitcoin jest w strefie zainteresowania, czekamy na nurka, aż zrobi nurka do dołu, to jest lepsza lokalizacja niż podczas konsolidacji, tak? Oczywiście jest dużo więcej składników, o których warto było powiedzieć. Jak ktoś ma ochotę się więcej dowiedzieć, zapraszam na grupę. A pod, pokażemy tylko, zaprezentuję tutaj po prostu taką, taką podstawę, tak? Jeżeli cena konsoliduje, cena, aby iść do góry, to jest, to jest podstawa tradingu, tak? Aby iść do góry, musi zrobić dipa do dołu i wtedy wyjście do góry. Aby zejść do dołu, to cena zazwyczaj robi dipa do góry, tak? To jest, to jest bardzo, <laughs> bardzo często powtarzalna rzecz, przede wszystkim na Notorious Bitcoin. On to uwielbia robić. Jak ma iść do dołu, to on najpierw zrobi dipa do góry, tak, up do góry i później idzie do dołu, aby nabrać wszystkich po przeciwnej stronie. Indykator, z którego właśnie zaczęły przychodzić alarmy. Włączamy je. <clears throat> W tym miejscu można sobie czekać, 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 nic się nie dzieje, tak? Robi cena dipa do dołu, jest nasz punkt zainteresowania, tak? Pomimo tego, że możemy sobie tam wyznaczyć jakieś inne miejsca gdzieś niżej, tak, czekać. Nasze potwierdzenie z indykatora przychodzi tutaj. Ta świeczka innego koloru, to jest świeczka zielona i czerwona zaznaczona na tych ustawieniach. Jak cena leci do dołu, my szukamy, aby zagrać pozycję do góry, czyli przychodzi tutaj alarm. Indykator jest świetny, bo można sobie nastawić na niego po prostu alarm.
Once per bar close, czyli jak świeczka dopiero się zamknie. I ten alarm można dostać automatycznie, czyli omija się czas czekania. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście godzin czekania. Czy tutaj reakcja jeszcze nie? Tu oczywiście można z innych metod e, odczytać, że ta reakcja była tam z pięciominutowej osi czasu, czy coś takiego. Opowiem tylko o metodzie, jak to działa, tak? Przychodzi alarm, mamy świeczkę, wejście na niej do połowy świeczki, stop loss pod świeczkę. Zawsze, zawsze tracimy jedną świeczkę, nie wszystkie wygrane, nie wszystkie zagrania są wygrane, pomimo tego, że statystyka jest duża, tak? Stop loss zawsze pod świeczkę, na świeczce wchodzimy do góry. Działa to z każdego czasu, ja pokazuję tutaj godzinówkę, jeżeli wejdziemy sobie na czterogodzinówkę, to ten stop loss po prostu jest troszkę e, większy. Jest, mamy punkt zainteresowania, tak? cztery godzinówki, ładna świeczka nam przyszła dopiero tutaj, czyli mamy na, nasze wejście po tej świeczce, do połowy świeczki, kolejne wejścia, ale stop loss jest dużo większy, dlatego lepiej e, patrzeć na godzinówkę, znaczy lepiej, w zależności jakie wejście się szuka, tak, e, czy na dłużej, czy na krócej. Działa to tak samo z pięciu minut, ja uwielbiam Bitcoina grać short z pięciu minut, ale coraz więcej na altcoin gramy. E, statystyka siedem na dziesięć wygranych, czyli zazwyczaj pierwszą świeczkę omijamy. Bardzo ważny jest kontekst, tak, gdzie cena jest i skąd idzie. Jeżeli cena robi strzał do góry, większe prawdopodobieństwo wygrana świeczki do dołu. Jedna świeczka jako stop loss, czyli te stop loss są bardzo króciutkie, tak, w porównaniu do tego, co można wygrać. Po wystrzale zazwyczaj pierwsza jest, e, no pierwszą nie gramy, tak, robi pierwszy wyższy szczyt, wyższy dołek. Jest tutaj duża świeczka na czterogodzinówce. Kontekst bardzo się liczy, tak, pierwszy nie gramy. Możemy pomyśleć o którychś tam innych z kolei. I patrzymy to na poziomach, które są poziomami naszego zainteresowania, czyli to jest szczyt, to jest poziom zainteresowania w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy. Co musi się stać, aby mieć potwierdzenie wejścia, tak? Pierwsza świeczka się pokazała, większe prawdopodobieństwo, że ona będzie fejkowa. No, jak spadnie cena, to spadnie. Tutaj mam kilka innych wskazówek, które mi pomagają wyznaczyć wejście pozycji, to dla mnie to jeszcze nie jest, tak? Jeszcze musi podbić kawałeczek i dopiero druga świeczka będzie lepsza. Grając każde w ciemno, nie patrząc na kontekst oczywiście, no, można, można troszkę nałapać się przebrane, przegrane pozycje, tak? Nas interesują duże świeczki takiego rozmiaru, ale jak jest u góry, nie, niezbyt na, na dole, tak? Góra tu, dół tutaj, dół range.
E, może pokażę ten wynalazek na altcoinach, tak? Co jest dobre w tym, że po prostu można ustawić sobie alarmy. Przechodząc do altcoinów, e, na jednym z poprzednich wideo mówiliśmy o monetce Acro, którą tam gdzieś tam u samej góry shortowaliśmy. Wracając, wracając po prostu do Acro, troszkę czasu minęło, tak? A to jest A C H. Indykator bardzo przydatny z alarmami, tak? Podczas grania z trendem. Najbardziej przydatny podczas grania z trendem. My tutaj Acro shortowaliśmy od, no, miał akurat target e, układu Parabolic Curve. Parabolic Curve to jest jeden z moich ulubionych układów, któremu e, relatywnie ufam, tak? Relatywnie ufam, bardziej na short grając jego e, osiągnięte targety. Tutaj Acro miało Parabolic Curve. <clears throat> Cena oczywiście musi pokonsolidować. Trend linia została złamana dopiero po jakimś tam czasie, tak? Ktoś by narysował jakąś tam trend linię, ta trend linia została złamana no, du, du, dużo później. Tak jest, trend linia sobie złamała i leci cena do dołu, trend oficjalnie zawrócił stąd, tak? Zrobił się pierwszy niższy szczyt, niższy dołek i do dołu. Ta pozycja została wykreślona na grupie, no, jak cena była gdzieś w tym miejscu, tak, na kontynuację. Możemy na co popatrzeć? Na co popatrzeć, aby dołączyć do, do trendu na kontynuację. Pozycja wykreślona u samej góry. Tutaj oczywiście kontekst do czytania, które jeszcze podbijało sobie na fundingu i tak dalej. Osobne ustawienia są na kontynuację, kontynuację trendu i osobne ustawienia na łapanie monety na samym dołku lub na samej górce. Tu są ustawienia na dołączenie do trendu. Jak już wiemy, że trend większe prawdopodobieństwo ma, że zmieni, czyli robi się pierwszy niższy szczyt i łapiemy na niższym wierzchołku, tak? Alarm przychodzi, jak świeczka się zaświeci. A tutaj akurat nam się, albo inaczej, ja wyznaczyłem pozycję dużo wcześniej niż cena, cena tam doszła, tak? Tutaj e, oczywiście później można coś dodać po czasie. Pozycja została wyznaczona gdzieś, jak cena była w tym miejscu. Po czasie można oczywiście dodać tutaj Fibonacci jako confluence, tak jest, Fibonacci Golden Pocket. Ale na co zwrócić uwagę, czy ten Golden Pocket zadziała, czy nie. Systemowo podejść. To jest oś czasu godzinna. Ta godzina oczywiście ma, można grać z mniejszą oś czasu, ale godzina ma lepsze potwierdzenia. Świeczka zaświecona w odpowiedniej lokalizacji koloru czerwonego ze stop lossem ponad świeczkę, to jest wejście.
Tak, czyli stop loss e, najlepiej ponad tą linię, która reprezentuje tą świeczkę, tak, troszkę wyżej. Oficjalnie powinien, stop loss powinien być ponad szczyt po takiej świeczce, ale te stop lossy byłyby troszkę za duże, tak, wejście na połowie tej świeczki ponad szczyt troszkę duże, lepiej mieć ciaśniejszy stop loss i kontynuacja. Jeżeli, bynajmniej jak dla mnie, tak, ja jestem, ja jestem fanem e, V WAP-ów, jeżeli mi się zgadza jedno i drugie, czyli od kolejnego szczytu V WAP, ale nie na tych ustawieniach, odpowiednie ustawienia, Trend Play High. Jeżeli cena ma kontakt z V WAP-em od poprzedniego dołka, to, to jest oś czasu godzina, sześćdziesiąt pięć minut, to jest coś podobnego, tak? Zagranie na kontynuację do dołu z trendem jest bardzo duże. W tym miejscu cena dochodzi, raz, dwa, trzy, cztery, cztery godziny czekania, włączamy indykator stop loss powyżej, powyżej świeczka lub powyżej high. Kwestia dowolna. Jeżeli ktoś lubi mieć troszkę większy stop loss, nie ma problemu, tak? To jest potwierdzenie, wejście po nim na połowie, świec na połowę świecy ze stop lossem powyżej, tak? Risk to rewards na kontynuację jest dosyć, dosyć spory. I tak każdy jeden wierzchołek, który będzie miał kontakt z V WAP, czyli nakładamy V WAP, jeden, drugi, ostatni wierzchołek, który też miał bearish reakcję, tak i patrzymy jako strefa. Nasza konfirmacja przyszła tutaj, zostałby wycięty stop loss, jeżeli stop loss jest ponad świeczkę, ponad wierzchołek nie, ale konfirmacja jest, e, chodzi na złamaniu trendu, tak? I e, alarm przychodzi, jak jest konfirmacja, czyli tutaj jest po prostu niewiadoma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć godzin, nie wiadomo i tak konfirmacja przychodzi w tym miejscu. Przestawiamy V WAP. Granie z trendem to jest coś e, no, najprostszego, tak? Wcześniej tego indykatora nie mieliśmy, czyli e, takie czekanie na potwierdzenie <laughs> troszkę czasu zajmowało, teraz to dużo łatwiej ułatwione. Przede wszystkim do tego, co można grać z trendem, tak? Patrząc, bazując na tym samym, to coś stało, to coś stało kiedyś supportem, później po złamaniu będzie oporem, czyli to jest strefa nasza zainteresowania. Potwierdzenie z indykatora po alarmie. Kolejne. Strefa V WAP, czyli się zgadza, składnik, tak? Jest V WAP i tutaj jesteśmy zainteresowani odpaleniem indykatora z alarmami. Nie patrzeć w innych miejscach, tylko w tym miejscu, które nas interesuje. Wejście stop loss powyżej lub ponad świeczkę. Oczywiście jakby jak ciasny stop loss ponad świeczkę wybiłoby, tak? Stawione jest tutaj wejście tu, wybija. Tutaj świeczka, której indykator nie wyłapał, ale także re-entry, tak? Lub zmniejsza oś czasu. Patrzcie, to jest oś czasu godzinowa oczywiście.
I do samego dołu e, kontynuacja za każdym razem, tak? I teraz mamy akro, no ono już troszkę spadło chyba sześćdziesiąt cztery procent, to może już damy mu spokój z tymi shortami. Hmm. Już damy mu spokój z tymi shortami. Na akro e, mam kilka folderów zaznaczone każdą pozycję short i long. E, każda pozycja oczywiście wyznaczona z indykatora, tak? E, świeczka stop loss powyżej, świeczka stop loss powyżej, indykator był testowany, tak? Świeczka stop loss powyżej, tutaj akurat wycięło, świeczka stop loss powyżej, świeczka, alarm stop loss powyżej. Oczywiście al-, alarmu wtedy <laughs> jeszcze nie mieliśmy. O, alarmy mamy od niedawna. Można zagrać każdą, każdą jedną, ale jestem bardziej zainteresowany grania z tą, która ma kontakt z V WAP. E, wszystkie pozycje, które zostały wykreślone na, na grupie, grane pod prąd, tak? To jest swoją drogą. Na osobnych ustawieniach to są ustawienia na kontynuację, łapanie noża są osobne ustawienia, powiedzmy w ten sposób. Ta sama metodyka, na, patrząc tylko na punktach, w których nas interesuje, tak, czyli support, support, support. Za każdym razem jedna świeczka przegrana. Tutaj nie doszło do punktu zainteresowania, ta świeczka byłaby przegrana, zielona świeczka. Punkt zainteresowania, nie zapaliła się zielona świeczka. E, z jakiegoś powodu mam tutaj box, chyba z innego już czasu było. Czterogodzinówki bardziej, e, potwierdzenie na dłużej, tak? Powiedzmy tak. A nie, z jakiegoś powodu nie ma. No, nieważne. Każda jedna świeczka nie będzie wygraną, a w odpowiedniej lokalizacji ma większe szanse być wygraną. Aha, tutaj była świeczka kolejna, tutaj jest świeczka. Stop loss poniżej, do góry, pod prąd. Świeczka, stop loss poniżej, do góry pod prąd, do góry pod prąd, do góry pod prąd. E, no, grając dwie strony. Do góry pod prąd i na tą świeczkę patrzyłem wczoraj, a na grupie jej nie podałem, z tego względu, że mam kilka innych składników, które mi się powinny zgadzać, aby zabrać pozycję i te składniki się nie zgadzały, na co moi grupowicze <laughs> mogą mieć pretensje, <clears throat> oprócz samych świeczek.
Są inne składniki. Jest e, żółta, jest e, niebieska linia. Jeżeli linia żółta jest na dole, jest to bardziej bearish, jeżeli żółta, jeżeli niebieska jest pod spodem, jest to bardziej bullish, tak? Co te linie e, reprezentują, to zapraszam na grupę, każdy może się o tym dowiedzieć, to jest powiedzmy tak tajemnica kucharska, tak? Wszystkie pozycje, które są grane long, gdy żółta linia jest pod niebieską, mają mniejszy potencjał, a dopiero jak cena wychodzi, te świeczki mają większy potencjał do góry. Niestety tutaj pozycji nie zabrałem i nie podałem dla grupy, czekałem na potwierdzenie solidniejsze, a kolejne niestety przespałem, bo to było o trzeciej w nocy mojego czasu. Czas azjatycki plus siedem, przypominam, tak? Także niestety no, nieraz warto wchodzić z niepełnym potwierdzeniem, ale to jest, to jest dla mnie bardzo duże potwierdzenie, jeżeli te linie się przekraczają. Zapraszam wszystkich na grupę, oczywiście, jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, co te, co te linie znaczą. Bardzo przydatna rzecz, jako potwierdzenie w zabieraniu pozycji. Teraz popatrzymy sobie na Bitcoina, jaki on, jaki on ma układ według tego systemu. A wykres Coinbase. Troszkę czasu im potrzeba, aby załadować się, bo zbierają troszkę informacji. Bullish, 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 bullish. Teraz e, przewidując przyszłość, tak? Narysuję taką trajektorię. Tutaj sobie pokonsoliduję, walnie w tą niebieską, zejdzie troszkę pod i odbije do góry. Przewidywanie przyszłości, tak? Patrząc na statystycznie na to, co się działo w przeszłości. E, kontakt z niebieską jako pierwszy. Dobra, to na tyle. Dziękuję za czas i powodzenia na rynku.